Wiemy już zatem, jak powstaje materiał, który później oczywiście jest izolacją. W tym domu będziemy mieli przyjemność zobaczyć, jak wymieniamy stary materiał izolacyjny na ten nowy, o którym już coś wiemy. Między innymi po to, aby mieszkający w tym budynku mieli komfort, komfort termiczny, zarówno latem, jak i w tych miesiącach zimowych. Konstrukcja tego domu powstała blisko osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt lat temu.
Tak, była to stara, stara wozownia. W latach osiemdziesiątych budynek został zaadoptowany na, na dom letniskowy z zamiarem wykorzystywania przez klienta od wczesnej wiosny do późnej jesieni i stąd też nasza tutaj interwencja, żeby, żeby warunki termiczne w tym obiekcie poprawić.
I ta poprzednia konstrukcja czym była ocieplana?
Tutaj była zastosowana wełna mineralna w matach. Wełna uległa no, dosyć dużemu zniszczeniu, rozpadła się, powstały duże otwory, warstwa izolacyjna nie była ciągła, wełna zaczęła się osuwać, powstawały z tego powodu dosyć duże mostki termiczne. Komfort użytkowania tego budynku był zdecydowanie niewystarczający dla klienta, nie mógł po prostu korzystać z niego.
No i ten konkretnie projekt, na czym polegał?
Nasz projekt polegał na usunięciu, częściowym demontażu ścian, usunięciu starej warstwy izolacyjnej wraz z jej wywiezieniem do, do utylizacji i wdmuchanie granulatu celulozowego Ekofiber.
Jaka musi być grubość tego nowego materiału, który jest umieszczany w, w, w budynku?
W tym momencie przy ścianach e, sugerowana grubość minimalna to jest około piętnastu centymetrów do dwudziestu. Tutaj niestety konstrukcja e, pozwoliła nam na wykonanie izolacji o grubości piętnastu centymetrów. Natomiast w tym momencie już te normy, które w Polsce obowiązują dla budynków mieszkalnych, no to są troszeczkę większe, więc stosujemy grubość dwudziestu centymetrów.
Co zyskujemy, jeśli chodzi o wymianę tej starej izolacji na nową?
Po pierwsze, zyskujemy to, że izolacja jest jednorodna, jest, jest ciągła, wypełnia ze względu na swoją strukturę, budowę materiału, wypełnia wszystkie wolne, puste przestrzenie. Minimalizujemy możliwość powstawania mostków termicznych. Wiadomo, że są elementy konstrukcyjne, w tym przypadku tutaj drewniane, na których te mostki będą, natomiast pomiędzy, pomiędzy tymi elementami konstrukcyjnymi izolacja jest jednorodna i, i ciągła. Po prostu nie ma, nie ma tych pustych przestrzeni, nie ma gdzie powietrze się dostać i w zimie wychładzać, a w lecie nagrzewać te przestrzenie. Drugi aspekt, ze względu na substancje, którymi materiał jest impregnowany, zapewniamy w tym przypadku dosyć staremu obiektowi dodatkową impregnację konstrukcji drewnianej. Jest to dosyć ważne. Zapobiega to powstawaniu grzybów, pleśni, tego typu rzeczy. Trzeci dosyć ważny aspekt, przy tego typu izolacji, tak jak tutaj mamy, czyli nadmuch granulatu ekofiber, nie ma potrzeby stosowania folii paroizolacyjnej. Materiał wyprowadza przez, przez siebie tą wilgoć na zewnątrz budynku, ogranicza to wytwarzanie się też grzybów, co wpływa pozytywnie na mikroklimat, prawda? Efekt jest praktycznie odczuwalny natychmiastowo.
Ten typ ocieplenia jest ociepleniem wewnętrznym, ale które przestrzenie szczególnie wymagają naszej uwagi?
Jesteśmy w stanie wykonać izolację ścian, podłóg, skosów, ścian działowych, a także stropodachów, bądź też poddasza, które są zadeskowane, prawda? Strop, który jest zadeskowany. Natomiast owszem, może stosowane jest to na dużych budynkach wielorodzinnych, czyli w przestrzeniach stropodachowych i w nowo powstających budynkach, czyli między płyty karton gipsowe, które zazwyczaj w tym momencie mamy na poddaszach, a, a pokrycie dachowe już bezpośrednio.
A czy istnieją takie sytuacje, kiedy nie do końca trzeba wyjmować cały stary materiał izolacyjny, a jedynie potraktować waszą celulozę jako uzupełnienie?
Tak, yy, jesteśmy traktowani, można powiedzieć, jako pogotowie izolacyjne, szczególnie w budynkach nowych, powiedzmy trzy-czteroletnich, gdzie z czasem zastosowany materiał izolacyjny potrafi się obsunąć. Są dwa problemy. Po pierwsze, w zimie są bardzo duże trudności z dogrzaniem takich poddaszy. Ściany są wychłodzone ze względu na to, że powietrze się tam dostaje, cyrkuluje w tych pustych przestrzeniach i, i wychładza nam te powierzchnie ścian, a w lecie znowu gorące powietrze powoduje to, że, że na tych poddaszach potrafi być naprawdę bardzo gorąco. Wtedy nasze prace polegają na tym, że wykonujemy otwory technologiczne w, płytan-, w płytach karton gipsowych. Materiał jest dodmuchiwany do istniejącej izolacji, wypełnia wszystkie puste, wolne przestrzenie. Otwory technologiczne są zaklejane.
Jest to najlepszy sposób ocieplania budynku, dlatego że tak naprawdę po pierwsze w pewnych przypadkach jedynie możliwy, a po drugie daje mnóstwo innych korzyści, które są niezaprzeczalne, choćby takie, że jest to materiał ekologiczny, że jest to materiał, który wygania nam lokatorów w postaci zwierzątek ze ścian, jest to materiał, który nam się zachowuje bardzo długi czas bardzo dobrej jakości, nie gnije, nie niszczy się, nie niszczy również ścian, ponieważ przepuszcza wodę czy powietrze. To są wszystko dodatkowe zalety, które są nieporównywalne z każdą inną technologią. W tym momencie temperatura w budynku będzie utrzymywana, znacznie wzrośnie, nie będziemy tracić tego ciepła. Funkcjonowanie ogrzewania, które jest w środku, zacznie mieć sens i w tym momencie mam nadzieję, że będę w stanie używać tego budynku nie tylko dwa miesiące, ale i przez pół roku, czy nawet dłużej. Jeśli chodzi o spodziewany wzrost kosztów, to wiemy, że w sytuacji, kiedy mamy tak drastyczną poprawę izolacji, to prawdopodobnie w ciągu dwóch lat udałoby nam się odzyskać całą zainwestowaną kwotę w taką technologię.
Powierzchnia mieszkalna tego domu to mniej więcej około sześćdziesiąt metrów kwadratowych. A ile godzin pracy potrzebujecie, żeby ocieplić ten budynek?
Samo wykonanie nadmuchu ściany, części podłogi plus, plus poddasze, nadmuchanie granulatu na strop, ja oceniam, że jesteśmy w stanie to zrobić w siedem osiem godzin. Więc sama izolacja jak najbardziej jest bardzo szybką metodą, natomiast przygotowywanie tego jest tutaj dosyć, dosyć pracochłonne.
A według Pana doświadczeń, jak długo ta izolacja tutaj położona będzie spełniać swoje zadanie?
My wykonujemy to od prawie dwudziestu trzech lat. Nie spotkaliśmy się z reklamacją. Więc tutaj poza tym producent deklaruje gwarancję na materiał dziesięć lat, więc to już też jest kolejny, prawda, atut tego materiału, że gwarancja jest dziesięcioletnia. Natomiast mieliśmy budynki, gdzie były prowadzone kontrole po, w tym momencie bodajże po siedemnastu latach były prowadzone badania, izolacja działała praktycznie tak samo jak w momencie jej zastosowania.